Dzień dobry wszystkim, jestem Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny film z ciekawostek ze świata Kangurka Kao. Zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się spodoba. Przed Wami cztery ciekawostki w Bobrowym Lesie.
Witaj, Kao. Właśnie na ciebie czekałem.
Cześć, Bobrze!
Psst, musimy być ostrożni, ktoś może nas obserwować. W naszym bobrowym lesie żyło się...
Kłusownik obserwuje, więc bóbr musiał skrócić rozmowę.
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
Hehe. Numer jeden. Pierwszymi przeszkodami w całej grze są w beczkach dwie bomby. Numer dwa. Idąc w tym kierunku, nie porozmawiamy z przyjacielem Bobra w sprawie rzucania szyszkami. Bóbr X D. Po rzuceniu szyszkami we wszystkie znaki Bóbr mówi oficjalnie, że
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami. Na drugim brzegu leży dek. Zabierz go.
Bóbr mówi oficjalnie, że Kao potrafi rzucać szyszkami. Zmieniam nieco to i owo, aby było nieco komiczniej. Próba odpalenia pamiętnej scenki stała się niemożliwa, więc zamieściłem również oryginalną scenę zarówno początku, jak i z przyjacielem Bobra.
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie. Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami. Cześć, Kao! Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu.
Numer trzy. Istnieje możliwość niewykonania pierwszego zadania. Numer cztery. Można przejść po siatce nad skaczącymi tygrysimi rybami. To by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i już dziś zapraszam do kolejnych filmów na kanale. Pozdrawiam, Padoberek.